Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Kochani, dzisiaj Słowo Boże prowadzi nas do sadzawki, którą Żydzi nazywali Betesda. Tam dokonuje się cud uzdrowienia pewnego człowieka chorego od trzydziestu ośmiu lat. Posłuchajmy tej Ewangelii. Wkrótce po tym przypadło święto żydowskie i Jezus przybył do Jerozolimy. W Jerozolimie przy Owczej Bramie znajdowała się sadzawka nazywana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. W ich obrębie leżało wielu chorych, niewidomych, kulawych, sparaliżowanych. Był tam także pewien człowiek, który chorował trzydzieści osiem lat. Jezus zauważył go, leżącego tam, a wiedział, że mężczyzna ten już od dłuższego czasu był chory. Zapytał go więc: chcesz być zdrowy? Chory odpowiedział: Panie, nie mam nikogo, kto by mnie zanurzył w sadzawce po poruszeniu się wody. A kiedy ja już do niej wchodzę, ktoś inny mnie wyprzedza. Wtedy Jezus polecił mu: wstań, weź swoje posłanie i chodź. I natychmiast człowiek ten wyzdrowiał, zabrał swoje posłanie i chodził. W tym zaś dniu przypadał szabat. Żydzi więc upomnieli uzdrowionego: dziś jest szabat i nie wolno ci nosić twego posłania. Lecz on im odparł: przecież ten, który mnie uzdrowił, powiedział mi: wstań, weź swoje posłanie i chodź. Zapytali go więc, kim był ten człowiek, który ci powiedział: wstań i chodź. Uzdrowiony jednak nie wiedział, kto to był, ponieważ Jezus oddalił się od zgromadzonego tam tłumu. Gdy Jezus spotkał go później na terenie świątyni, powiedział do niego: spójrz, jesteś całkiem zdrowy. Nie grzesz już więcej, aby cię nie spotkało coś gorszego. Po odejściu człowiek ten oznajmił Żydom, że to właśnie Jezus go uzdrowił. Z tego powodu, że Jezus uzdrawiał w szabat, Żydzi zaczęli go prześladować. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia ponownie traktuje o wielkim miłosierdziu, jakie Chrystus okazał człowiekowi cierpiącemu, choremu od wielu, wielu lat, który był z pewnością udręczony swoim cierpieniem, swoją chorobą, ale miał cały czas jakąś swoistą nadzieję, że będąc przy sadzawce, kiedy nastąpi poruszenie wody, on może jakoś zdąży wejść do tej wody i doświadczyć uzdrowienia. Moi kochani, muszę powiedzieć, że kiedy miałem taką łaskę bycia właśnie w tym miejscu, w Jerozolimie, to zauważyłem, że w tym czasie, kiedy byłem tam z pielgrzymką, zaledwie kilka dni wcześniej, nieopodal tejże sadzawki został zastrzelony człowiek. A kiedy byliśmy tam tego dnia, to kobieta zgubiła się, płakała, zgubiła się, ponieważ straciła kontakt ze swoim przewodnikiem, ze swoją grupą. Była przerażona, była osamotniona. Ludzie przechodzili, patrzyli, że płacze, próbowali pomagać, ale ona była w takich emocjach, że trudno było jej pomóc. I tak skojarzyłem sobie, że ten człowiek mógł już tam wiele łez wylać. I co mnie najbardziej uderza w tej dzisiejszej Ewangelii? Oprócz tego, że Chrystus uzdrawia tego człowieka, duchowo go uzdrawia i fizycznie, to jeden fragment, który bardzo mnie osobiście dotyka, a mianowicie słowa tego chorego, który mówi: Panie, nie mam nikogo, nie mam człowieka, który by mi pomógł w domyśle. Pomyślałem sobie, że ten chory człowiek cierpiał na bardzo poważną chorobę. Oprócz choroby ciała cierpiał na chorobę, którą można określić samotnością. Ponieważ nikt mu nie pomagał, nigdy nie mógł zdążyć, żeby uzdrowienie i łaska tej wody z sadzawki sprawiła, że mógłby o własnych nogach i o własnych siłach wrócić do swojego domu. Wiele pytań mi się kojarzy z tym tekstem Słowa Bożego. Między innymi to, czy ktoś go przynosił, bo skoro miał swoje łoże, to czy ktoś go przynosił do tego miejsca, na ile był niepełnosprawny. Jawią mi się pytania też takie, jak to się stało, że do tego miejsca przyszedł Jezus. Ale tu łatwiej mi odpowiedzieć, bo Bóg zawsze szuka tych, którzy mają się najgorzej. I można by powiedzieć, że jeśli wydaje ci się, że Bóg w jakieś miejsce nie przychodzi, bo ono jest jakieś niegodne, bo ono jest jakoś wyjątkowo zabrudzone, nieczyste, to Bóg właśnie tam się zjawia, by uratować pogubionego człowieka. Tak jak tę zagubioną kobietę, która straciła kontakt ze swoją pielgrzymką, ze swoim przewodnikiem. Ale i ten mężczyzna poważnie chory, jest tam z jakąś pewną nadzieją, że może kiedyś mu się uda być pierwszym, ale jego samotność chyba jest największym kłopotem i problemem oprócz chorego ciała. Chrystus przełamuje tę samotność. Przełamuje samotność człowieka, wyjmuje go niejako z tej samotności i, i właśnie pyta go, chcesz być zdrowy? A ten człowiek nawet nie spodziewał się od Jezusa, że Jezus to uczyni. Nie, nie, nie wiedział, kim On jest. Powiedział tylko o swoim problemie, że Panie, nie mam człowieka, jestem samotny, nie ma kto mnie podprowadzi do tej wody. A wtedy Jezus polecił mu, wstań, weź swoje posłanie, weź swoje łoże i chodź. I ten człowiek natychmiast, jak mówi Ewangelia, wstał i chodził. Moi kochani, wydaje się, że nikt z nas nie jest samotną wyspą. Ale czasami, jak słyszę doniesienia, które płyną chociażby z Włoch, że wielu ludzi, ponad sześć tysięcy, zmarło już z powodu tej choroby, gdzie wielu ludzi doświadcza samotności, umierają w samotności, że nikogo przy nich nie ma, kiedy oni odchodzą z tego świata. To, to stwierdzenie, nikt nie jest samotną wyspą, nabiera jakiegoś wyjątkowego znaczenia. I chyba też tak mi się wydaje, że oprócz lęku, jaki jest związany z tym, żeby pomagać choremu człowiekowi, bo można ulec zarażeniu, to istnieje jednak jakaś ukryta, niestety, epidemia samotności. Oprócz epidemii związanej z koronawirusem mamy też ukrytą epidemię samotności. Trzeba by powiedzieć, że według badań około pięćdziesiąt procent społeczeństwa doświadcza samotności. Wielu rodziców, nauczycieli też niejednokrotnie denerwuje się, że młodzi ludzie nieustannie są w świecie wirtualnym, że w smartfonie kontaktują się ze swoimi kolegami, znajomi, znajomymi, oglądają jakieś filmy, szukają informacji, ale wydaje się, że nie można się denerwować, dlatego że przede wszystkim to jest jakiś swoisty kryzys kontaktów, kryzys relacji, których zabrakło w domu.
I to jest proteza tak naprawdę relacji. Kompletnie niewystarczająca, bo nie można spotkać autentycznie drugiego człowieka w świecie wirtualnym. I ta samotność właściwie przez ten świat wirtualny jest pogłębiona, ale wyrasta jakby z pragnienia bycia w relacji z drugim człowiekiem. Wydaje się też, że samotność jest jakimś takim dużym rozdźwiękiem między tym, jakie relacje chcielibyśmy mieć, a tym, jakie rzeczywiście relacje mamy. Dzisiaj można mówić też o samotności w tłumie, można mówić o samotności wśród ludzi, można mówić o wspólnocie samotności. Ludzie żyją bowiem obok siebie, ale kompletnie siebie nie znają, nie rozmawiają ze sobą, są zdezorientowani. Samotność niewątpliwie jest rzeczywistością, która niesie trud i cierpienie. Nie jest dobrze, jak mówi Słowo Boże, żeby mężczyzna był sam. A człowiek nie jest stworzony do tego, żeby żył dla samotności. Jest stworzony do tego, żeby być z ludźmi, budować relacje. I Biblia wielokrotnie podkreśla właśnie taki wymiar człowieka. Chociażby w księdze Estery, samotność Estery, która jest na dworze króla Kserksesa i która modli się, bo jest osamotniona w swoich działaniach, by uratować naród. Maryja, która jest też samotna w małej izdebce domu nazaretańskiego. I wreszcie Jezus, który jest samotny w Ogrójcu, Jezus, który jest samotny na krzyżu. Można by powiedzieć, że w Biblii są jakby dwa rodzaje samotności, podobnie jak i w życiu. Jest samotność, która jest negatywna i samotność, która jest pozytywna. Trzeba by powiedzieć, że najgorsza samotność, ta negatywna, jest wtedy, kiedy człowiek zostaje sam w obliczu niebezpieczeństwa, kiedy zostaje sam w obliczu choroby, trudności życiowych, problemów, różnego rodzaju porażek. I taka samotność była i jest nie do zniesienia. Wiele razy Bóg wzywał Izraelitów do troski o sieroty, o wdowy, o ubogich, o chorych. I niejednokrotnie w tej samotności, której doświadczają ludzie, nie chodzi o jakiś brak środków finansowych, problemy materialne, ale przede wszystkim chodzi o brak obecności człowieka, najbliższej osoby. Właśnie to, co jest w dzisiejszej Ewangelii. Panie, nie ma nikogo, nie ma człowieka, jestem samotny, nie potrafię sobie poradzić.
W Nowym Testamencie ta troska została przedstawiona w wielu scenach. Troska pokonania samotności, choćby wskrzeszenie młodzieńca z Nain, kiedy Jezus, widząc zrozpaczoną matkę tego chłopca, wdowę, wskrzesza jej syna, żeby ulżyć jej cierpieniu i żeby była pokonana samotność. Trzeba zauważyć, że w Biblii bardzo samotni są też posłańcy Boga, prorocy, ale też apostołowie. Bardzo często są osamotnieni z powodu niezrozumienia i odrzucenia przez ludzi. Uczniowie Jezusa tego też doświadczają, tak podobnie jak ich mistrz, bo przecież nie mogą być lepsi od swojego mistrza. Ale trzeba też mocno zauważyć, że w Piśmie Świętym samotny jest także sam Bóg, bo jest opuszczony przez ludzi. Opuszczony przez ludzi z powodu grzechu. Ludzie wybierają grzech, a nie wybierają Boga. Kiedy człowiek odwraca się od Boga i czyni zło, w pewien sposób Bóg pozwala mu to czynić, bo człowiek przebrał pewną miarę, pokonał pewną granicę grzechu, stał się niewrażliwy i nieczuły, lekceważy Boże przykazania, Słowo Boże i wtedy Bóg niejako odwraca się od człowieka. Nie zostawia go, ale odwraca się od człowieka i jakby pozwala mu kroczyć drogą wolności, czy raczej samowoli. Niestety jakby finał tego jest dramatyczny. Samotność spowodowana grzechem w skutkach, moi drodzy, może też prowadzić do nawrócenia. Może spowodować poszukiwanie Boga i Jego woli. I jak mówi Chiara Lubich, największą samotnością jest oderwanie się od źródła miłości, jakim jest Bóg. A co za tym idzie, oderwanie się też od relacji z drugim człowiekiem, bo grzech zawsze oddala od Boga, a w konsekwencji też od drugiego człowieka. A kto jest z opuszczonym Chrystusem na krzyżu, w ogrodzie Getsemani, ten tak naprawdę nie jest sam. Jest z tym, który jest opuszczony. Kiedyś papież Benedykt wypowiedział takie bardzo znamienne i ważne dla mnie zdanie, że ten, kto wierzy w Boga i wierzy Bogu, nigdy nie jest sam.
Nigdy nie jest sam. A, re, a, a trzeba powiedzieć, że więzi i relacje są tak naprawdę lekarstwem na samotność i osadzają człowieka realnie w rzeczywistości. Kiedy człowiek powraca do Boga, odwraca się od grzechu, przystępuje do sakramentu pokuty, przyjmuje komunię świętą, powraca do modlitwy codziennej, przełamana jest jego samotność. Nie wiemy, w jakim duchowym stanie był ten człowiek, ale niewątpliwie nosił jakieś strzępy nadziei na uzdrowienie. I nie woda go uzdrowiła, tylko Chrystus, który jest żywą wodą. E, trzeba powiedzieć, że pomimo samotności, w której ten człowiek żył, Jezus przyszedł mu z pomocą, gdy on no, był w jakimś swoistym stanie, powiedziałbym, no, takiej śmierci fizycznej, duchowej. Dzisiaj można by mówić, że samotność jest z jednej strony potrzebą, ale też i zagrożeniem. A my stajemy się w pełni ludźmi dzięki innym ludziom. Gdybyśmy zostali od małego dziecka w samotności, trudno byłoby mówić o dojrzałym rozwoju psychofizyczno-duchowym, ponieważ my tak naprawdę rozwijamy się i dojrzewamy tylko wobec innych i z innymi. Karen Horney pięknie powiedziała, że żeby dojrzał ktoś do prawdziwej dojrzałości człowieka, żeby wyrósł na człowieka szlachetnego, w pełni ukształtowanego, to musi, muszą się nad nim natrudzić, musi się nad nim natrudzić wiele dłoni i wiele serc. Jest to jakąś ogromną prawdą. My uczymy się siebie, kim jesteśmy, w relacjach, ale też i w samotności. I tu jest ten też pozytywny element samotności. Że samotność jest, jak na przykład mówi święta Teresa z Avila, samotność jest drogą, na której spotykamy Boga i możemy odkryć wielką wagę modlitwy, czyli mojej osobistej relacji. W samotności właśnie, mówi ona, mogę usłyszeć Jezusa, który do mnie mówi. A Jan od Krzyża dodaje, że umiłowanego można spotkać jedynie w samotności. Miłość to też jest zjednoczenie dwóch samotnych osób. Wyjątkowa komunia między nimi.
I kiedy dzisiaj zastanawiamy się nad samotnością, to warto zapytać, jakie są jej przyczyny. Dlaczego dzisiaj ludzi, tak wielu ludzi jest samotnych? Przede wszystkim yy, dlatego, że dzisiaj nastąpiła jakaś ogromna indywidualizacja życia. Ludzie troszczą się tylko o siebie. Yy, To też wzmaga jakąś konkurencję i często drugi człowiek yy, jakby jest dla nas konkurentem, może nie wrogiem, ale kimś, z kim ja muszę się zmierzyć. Bardzo mocno dzisiaj na osamotnienie człowieka wpływa izolacja i prywatność, zachowanie prywatności. Są też oczywiście jakieś odruchy solidarnościowe. Widzimy, wielu ludzi teraz chce w jakiś sposób pomagać. Jeżeli to są tylko odruchy, to no dobrze, ale czy nie powinna być to taka postawa stała, że ja chcę pomagać, chcę być dla drugiego człowieka w jego samotności, w jego chorobie i w jego cierpieniu, nie tylko w pewnych okolicznościach, ale zawsze wtedy, kiedy mnie potrzebuje. Można by powiedzieć, że każdy powinien być wtedy, kiedy jest potrzebny. Nie musi być cały czas, ale wtedy, kiedy naprawdę go potrzebujemy. Jest też zagrożeniem i wejściem w samotność poczucie samowystarczalności. To jest także uczynienie z wygody i przyjemności celu. Wystarczy mi właśnie miękka kanapa, pilot, telewizor, pełna lodówka. Wystarczy mi, wystarczy mi zaspokojenie pewnych podstawowych tylko potrzeb. Oczywiście one muszą być zaspokojone, ale przecież to nie może być celem. Wreszcie istnieje chora samotność, która, która prowadzi do całkowitego odizolowania się od innych, ucieczki w świat wirtualny i wreszcie w jakieś relacje wirtualne, które nigdy nie będą prawdziwym spotkaniem. Samotność powoduje też brak przynależności do mamy, do taty, do rodziny, do Boga. Przeżywają to najbardziej dzieci, które są w domu dziecka, ale przeżywają to także dzieci, które, których rodzice są w kolejnych związkach, kiedy mówią do partnera, mamy, wujku. Nie wiemy do końca, do kogo my przynależymy.
Istnieje samotność w niepowodzeniach, bo jak wiemy, sukces ma wielu ojców, ale porażka i niepowodzenie jest zazwyczaj sierotą. Samotność niepowodzeń uświadamia nam także naszą głupotę, nasz grzech, naszą zdradę, naszą porażkę. Lekarstwo na to to jest budowanie relacji szczerych, troska o te relacje. To jest przebaczenie, które powinno być jak kromka chleba wobec drugiego człowieka. To jest takie nieustanne jakby szukanie kontaktu, ale wszystko to powinno być potwierdzone bliską relacją z Bogiem. Dzisiaj, żeby móc też pójść do drugiego człowieka, ja nie mogę bać się pójść do Boga. Muszę uczyć się od Boga przeżywania swojej samotności, ale też wychodzenia z tej samotności, bym mógł służyć drugiemu człowiekowi. Żeby ta samotność nie zamknęła mnie w moim mieszkaniu, w moim samochodzie, w mojej pasji, bo jest to rzeczywistość wtedy bardzo bolesna. Dzisiaj, kiedy doświadczamy samotności i napięć, kiedy musimy zostać w domu, kiedy nie możemy się spotykać z przyjaciółmi, kiedy ktoś do mnie telefonuje i mówi, że jeśli nie przyjedzie na adorację dzisiaj, to chyba zwariuje w tym domu, bo już siedzi półtora tygodnia zamknięty, nie wychodzi. Zauważmy, że pokonanie tej samotności jest możliwe wtedy, kiedy człowiek buduje relację z Bogiem, nawraca się, odchodzi od zła i grzechu, nie ulega pokusie samowystarczalności i szuka relacji też z człowiekiem. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Serdecznie Was pozdrawiam. Jutro zachęcam Was do dwóch rzeczy. Pierwsza to tak, aby o godzinie dwunastej, kiedy będą biły dzwony w całej Polsce i nie tylko, byśmy pomodlili się modlitwą Ojcze Nasz. Właśnie o pokonanie tej epidemii, ale też o pomoc dla wszystkich, którzy leczą, opiekują się i troszczą się o chorych, ale i o nas. Zachęcam Was także do tego, byśmy o dwudziestej trzydzieści we własnych domach, kiedy będziemy rozpoczynać modlitwę różańcową, byśmy chcieli także zawierzyć siebie aktem oddania Matce Najświętszej i Panu Jezusowi. Będę to czynił także sam w naszym kościele, prosząc właśnie o opiekę nad naszą parafią, nad naszą ojczyzną i nad całym światem. Szczęść Boże!